Halo, halo. Dzień dobry. Holmes znowu nadaje. Ruszyła zbiórka na Ultraviolet Grassland, czyli w dowolnym tłumaczeniu swojskim to będzie jakieś ultrafioletowe łąki, ultrafioletowe pola, ultrafioletowe stepy. O czym to jest? Co to w ogóle jest? Dosyć taka grubaśna książeczka. Jest tam zawarta tak, mechanika w stylu O S R-u. Jest tam zawarta setting, czyli opis świata. Jest tam zawarta cała kampania. Kampania drogi. Dlaczego ten system mi się podoba? <clears throat> Tam jest super rozwiązana mechanika podróży. Mechanika karawan lub innej podróży. I tą mechanikę można wykorzystać do dowolnego systemu. Można kraść ją garściami. Czy to będzie Warhammer, czy to będzie Zew Cthulhu, czy to będzie Kult, czy cokolwiek innego, gdzie będziecie grać podróż, będziecie mieli jakiś odcinek podróży. Wszystkie te rzeczy możecie kraść garściami z Ultraviolet do swojej gry. I właśnie ja tak myślałem, a fajna sprawa, bo sobie gdzieś tam do Warhammera to ukradnę, ukradnę, a później zacząłem tą grę przeglądać. I tak przeglądam, kartka po kartce, patrzę, a tam jest kompletna, duża kampania. Kurna. Mówię, wow, chcę poprowadzić tą kampanię. <clears throat> Z tym, że tam niektóre rzeczy są takie S F, takie odjechane, jak jakiś tam kod telepatyczny, ale to można zastąpić czymś innym, tak? W zależności od tego, w jakim świecie będziesz chciał grać. Jeżeli w tym systemie Ultraviolet Grassland, no to można to potraktować jako jakieś science fiction, tak? Idealnie mi się tu nasuwa samo pomysł, że można rozegrać y, na przykład w świecie Star Warsów, gdzieś tam na pustyni i tak dalej, y, podróż. Y, w świecie Mad Maxa, tak? Też podróż tymi samochodami y, z Mad Maxa. Y, John Carter na Marsie też można rozegrać. Ale ja coś innego będę chciał w tym rozegrać. Ja planuję poprowadzić w tym Warhammera. Troszkę zmian powprowadzać i takie dziwaczne miejsca zrobić yy, na pustkowiach chaosu. I na pustkowiach chaosu chcę to poprowadzić.
Tam różne takie dziwne w samej tej oryginalnej grze są dziwne właśnie rzeczy, jak jakiś kot telepatyczny, ale to możemy zastąpić czymś innym, tak? Czy wojownikiem chaosu, czy, czy ze Star Warsów jakąś inną rasą, tak? To wszystko da się tutaj coś tam zmienić, coś podmienić i do dowolnego settingu to macie. Dla mnie to jest rewelacyjne, yy, podręcznik obowiązkowy. Jak dla mnie, nie? Także polecam. Yy, zobaczcie, tutaj jeszcze załączę takie yy, cytaty, cytaty z innych kanałów YouTube'owych. Yy, Dobre rzuty, yy, będzie grane. Podlinkuję ich, gdzie możecie ich filmy znaleźć. Zobaczcie w komentarzach. A tymczasem zapraszam do takiego szybkiego przeglądu, co inni myślą.
Ultrafioletowe Łąki to jednocześnie autorski setting przygotowany w formie gotowego do zagrania sandboxowego modułu oraz dedy- dedykowana mechanika Sea Cat. Tak, dobrze słyszycie, chodzi o morskiego kota. Ta mechanika jest luźno oparta o filozofię O S R i gry D T K podobne.
E, Z takich jeszcze fajnych informacji odnośnie dlaczego warto tą grą się interesować, to fakt, że gra wygrała dwa, dwie nagrody Ennie. Złoty Ennie dla ilustracji oraz srebrny dla darmowej gry.
Mhm.
Obie te nagrody otrzymała w dwa tysiące dwudziestym roku.
Okej.
Jest wokół tego cała mechanika i prosty, ale bardzo satysfakcjonujący system ek- ekonomii oparty o bardzo interesująco i zmyślnie przygotowane tabele losowe. Wędrówka odbywa się w strukturze point crawlu, czyli mamy trzydzieści dwie duże lokacje na równinie pomiędzy fioletowym a czarnym miastem. I generalnie im dalej na zachód, tym dziwniejsze robią się te ultrafioletowe łąki. Sednem gry jest podróżowanie między tymi obszarami, na których możemy dokonywać kolejnych odkryć takich pomniejszych lokacji.
Przygoda, sesja typowo wygląda w ten sposób, że jest to wędrówka. Cała kampania jest tak na dobrą sprawę wędrówką, która rozpoczyna się w cywilizowanym Violet City i podróżujemy do odległego i tajemniczego Black City, które znajduje się na krańcu świata. I w trakcie takiej sesji gracze zarządzają swoją karawaną, e, sprawdzają, ile mają paliwa, żywności dla zwierząt, paliwa dla dziwnych pojazdów e, i, e, i poruszają się pomiędzy ciekawymi, interesującymi miejscami, po drodze przeżywając różne przygody, bo mogą się im zdarzać różne encountery, różne misfortunes, ale najważniejsze są te miejsca, do których docierają. Czyli podróżują z miejsca A do punktu B, gdzie są różne tajemnice do odkrycia, lochy do zbadania, różne plemiona, rasy, kultury, z którymi można nawiązywać kontakty handlowe, z którymi można wojować, które można w rozmaite sposoby, co tylko gracze sobie wymyślą, wchodzić z nimi w interakcję.
Mhm.
U V G to więc nie tylko opisy tych trzydziestu dwóch obszarów na równinie, ale masa zróżnicowanego materiału, takiego mięsa do grania, jak map, lochów, miast, generatorów, zahaczek na przygody, postaci i tak dalej. I moim zdaniem to jest właśnie największa siła tego całego produktu.
Za jakiś czas. A jaka twoja opinia, ogólna opinia o podręczniku? Tak całościowo?
Całościowo w skali tak szkolnej od jeden do pięciu dałbym mu pięć minus.
W łąkach spokojnie zmieści się wasza ulubiona przygoda do D and D albo do Obcego. E, rozbity statek kosmiczny, który będzie pasował do okultystycznych, zamieszkanych przez demony albo nieumarłych ruin świątyni.
From a cruel and cunning warlord, hitherto unchallenged.
Czarownik, czarownik, ty dać łapka w górę.
What fate awaits them in the darkness?